Z piekłem jest tak, że demony są realne i one nie fruwają w powietrzu. One potrzebują ludzkich ciał, żeby móc się zachowywać, żeby móc pokazywać, jakie są, żeby móc cokolwiek zrobić i przepchnąć tutaj. Będą szukać człowieka, który się otworzy na tyle, że da im się użyć i da im przez siebie zadziałać. I to mogą być różne rzeczy w życiu człowieka. To mogą być jakieś sytuacje, w których człowiek został nieszczęśliwy, źle przez kogoś potraktowany, coś w dzieciństwie czy coś w dorosłym życiu. Porażki, zawody, momenty, w których ktoś się czegoś bardzo bał. Otwiera się furtka, pojawiają się demony i wchodzą do życia człowieka. Na początku czasem to jest jakaś jedna myśl, przychodzi jedna drobna myśl i w tym momencie człowiek, mając wolną wolę, jeszcze decyduje, co robi z tą myślą. Czy ją spycha i nie słucha, czy jednak zaczyna tą myślą obracać w swojej głowie, obracać w swoim umyśle i podążać za tą myślą. Jak otworzy się na to bardziej, to przychodzi następny i następny. I coraz większy kawałek życia demony zabierają temu człowiekowi. I patrzymy na takiego człowieka i mówimy, ten jest agresywny, ten jest nieszczęśliwy, ten jest jakiś obsceniczny, ta się puszcza, a ten to zdradza swoją żonę tu i tu. Ale gdzieś w miejscu tego człowieka był taki moment, gdy on podjął decyzję, że zaczął słuchać demonów.